Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam szczególnie moje złote rybki, rybki, które są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak i również rybki, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, a jeśli Wam się oczywiście spodoba, to zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje złote rybki, horoskop tygodniowy, jak co tydzień u mnie, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od szóstego do dwunastego lutego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczymy, co tam ciekawego u Was w tym tygodniu, na co zwrócić szczególną uwagę, jakie energie do Was pędzą, na co uważać. To co? Ciekawi? To zaczynamy. I okej, kochani, ja już tasuję karty i oczywiście pamiętajcie, moi drodzy, że jest to czytanie ogólne, więc nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza, a jeśli stwierdzicie, że kompletnie nie Wasza historia, no to oczywiście odsyłam do ascendentu, znaku księżycowego i tak dalej. Okej, kochani, zaglądamy szybciutko. Mam nadzieję, że szybciutko. Ja zawsze sobie obiecuję, że mm, te horoskopy, te nagrania nie będą przekraczać dziesięciu minut, a różnie to wychodzi. Ja gaduła jestem. Dobrze, dzisiaj postaram się szybciej. <laughs> Dobrze, rybeczki, cóż tam u Was? Wyzwanie dla Was na ten tydzień. Mhm. Okej, co tam ciekawego w pracy, w finansach? Cóż, w miłości? I co radzą karty? Hmm? Okej, okej. Będzie się działo, będzie się działo, kochani. <laughs> Dobrze, wyzwanie dla Was, rybeczki. Wyzwanie na ten tydzień, energia z zewnątrz, energia, którą albo trzeba, z którą albo trzeba będzie się zmierzyć, albo oswoić. <laughs> No, ale <laughs> powiem Wam, rybeczki, trzeba oswoi-, oswoić tego lwa w tym tygodniu. <laughs> Kochani, dla Was, jeśli macie jakiegoś zodiakalnego lwa, no to oczywiście może być dla Was ten lew takim wyzwaniem, tak? I wyzwaniem, no wiadomo, na dwoje babcia wróżyła, czy tam winajka wróżyła, albo tego lwa trzeba będzie oswoić, <laughs> przekonać do siebie, albo ugłaskać, albo trzeba będzie tego lwa po prostu się z życia pozbyć, więc Wy to oczywiście już, jeśli macie lwa, to sobie oczywiście to zweryfikujcie. Dobrze, kochani, ale mamy tutaj kartę siły, tak? Karta siły, mm, bardzo fajna energia, która mówi o tym, że Wy, rybki, wkraczacie w tym tygodniu w tą taką energię radzenia sobie, w energię pewności siebie, w energię, em, wiecie, mm, pokonywania wszelkich trudności. Em, z łatwością, z lekkością Wam to będzie przychodziło, będzie, bo tu będzie odwaga, to będzie dosłownie w Was taka siła, że no, no nie ma, po prostu nie ma możliwości, żeby rybki w tym roku zostały wyprowadzone nie tyle z równowagi, żeby po prostu coś przeszkodziło, e, rybkom w osiągnięciu zamierzonych celów. Także super, tak?
Będziecie pokonywać przeszkody, będziecie pokonywać trudności, będziecie pokonywać wszelkie komplika- komplikacje, a do tego będziecie bardzo w tym wytrwali, wytrwałe. Także super, kochani. Taki hart ducha w tym tygodniu. <laughs> Także warto, warto w tym tygodniu no, uwierzyć przede wszystkim w swoje możliwości, w swoją siłę, w potencjał, jaki macie, bo inaczej, no wiadomo, możecie się poddać w połowie drogi i po co, i po co? Jeżeli ta siła tutaj do Was idzie, ta energia chce się Wami zaopiekować, pozwólcie się tej energii właśnie Wami zaopiekować, bo ta, ta energia da Wam takiego kopa, kopa w tyłek, że pójdziecie do przodu pomimo wszystko i wszystkim wbrew. Także super, kochani. Ale wiecie co, tu jest jeszcze, tak powiem szybciutko, maleńka uwaga, przestroga troszkę od tej energii, bo wiecie, tutaj ta siła, nie? Tutaj, że jeden sukces, drugi sukces, tu mi się udało, tam mi się udało pokonać wszelkie perturbacje życiowe, żeby tutaj, wiecie, uważajcie, żeby to się nie przerodziło w taką nadmierną pewność siebie, w takie wykorzystywanie właśnie swoich możliwości, swojej siły, żeby kogoś nie wykorzystywać, żeby to nie przerodziło się też w agresję. Bardzo możliwe, kochani, że w tym tygodniu też będziecie mieli do czynienia z taką osobą, która właśnie jest taka dość agresywna, zaborcza, nie wiem, tutaj często jest też zazdrosna o Was i trzeba będzie właśnie tą osobę w tym tygodniu pokonać, więc na to zwróćcie, kochani, uwagę. Ale tak jak mówiłam, to jest energia z zewnątrz, która do Was przychodzi, energia, która Wam daje mhm, dużo mocy, dużo siły, żeby, żeby dać sobie radę w tym tygodniu. No i dobrze, kochani. I tu dalej mamy fajne historie. Kochani, mamy w pracy, w finansach dość intensywny tydzień, dość taki pracowity, ale to będzie przychodziło Wam właśnie z lekkością, tak? <laughs> Z tym takim hartem ducha, kochani. Tu jest zapał do pracy, tu jest taki entuzjazm. Taka, wiecie, niektórzy z Was będą tą pracę wykonywać z takim, taką ogromną przyjemnością, z pasją, więc być może jakieś rybki w tym tygodniu dostaną, zostanie im Wam powierzone takie zadanie, które będzie mocno związane właśnie z Waszymi zainteresowaniami, z Waszymi pasjami. Ale kochani, ja mam, to, to jest szansa, tak? To jest as. To jest taki prezent od losu, który zwiastuje bardzo często nowe możliwości, tak? Nowe szanse, więc jeżeli jakaś rybka poszukuje pracy, no to w tym tygodniu pojawiają się takie możliwości, żeby tą pracę znaleźć, o ile rybka nie podejmuje dokładnie w tym tygodniu nowej pracy, także super. E, dla osób, które już mają jakieś stanowisko, nie poszukują pracy, no to kochani, tu się mm, pojawia także właśnie szansa, bo tu, tu jest tu jest taka szansa na wykazanie się, wykazanie się swoimi umiejętnościami, swoimi zdolnościami e, i dzięki temu możecie zdobyć w tym tygodniu no, albo awans, albo podwyżkę, albo najzwyczajniej w świecie no, takie uznanie wśród współpracowników, ewentualnie no, przyjdzie ten szefuncio, szefunciowa i powie, no rybeczki, dobra robota. Także warto w tym tygodniu troszeczkę tak zapalić się do tej pracy, dosłownie tutaj jak ta buława się pali, zapalić się, robię, działam z najwyższą chęcią i ochotą, tak? I z siłą, właśnie z tą siłą, która tutaj przychodzi, kochani. To jest też pokonywanie trudności w pracy, więc Więc dacie radę, kochani, dacie. Mhm. Nowe zlecenia, kochani, tu się pojawiają, tak? E, tak jak mówiłam, mm, jakiś przełom. Kochani, tu jest jakiś przełom. Nie wiem dlaczego, poczułam teraz taki prze-, przełom. Właśnie tutaj tak, wiecie, w konfiguracji z tą siłą. Jakaś przełomowa sytuacja. Zobaczymy ją, co? Zobaczmy. Tu jest jakiś... Dobra, już nie gadam. Dobra, sprawdźmy najpierw. Pogadam dopiero jak zobaczę. <laughs> Ale tu jest coś przełomowego, coś, co... Mhm. Zobaczmy sobie, kochani, co tutaj się dzieje. Mm, o, nie widzicie. <laughs> E, paź monet, księżniczka monet, kochani. E, rybeczki, jeżeli mieliście jakieś problemy do tej pory, finansowe zwłaszcza, jeżeli mieliście problemy w pracy, nie? Nie wiem, praca wisiała na włosku, coś tutaj się takiego działo. Kochani, w tym tygodniu przychodzą takie wieści do Was, które no troszkę pod, pod, podniosą Was, tak? Podniosą Was na duchu, postawią Was dosłownie na nogi. Nie wiem, może przy, ktoś miał już takie, wiecie, kończącą się umowę, e, albo zastanawiał się, czy mm, no, ten wakat zostanie przedłu-, przedłużony. Są tutaj, kochani, wiadomości, które właśnie po, po, no, przekazują rybkom, że przedłużamy tą umowę dalej, tutaj mogą, mogą pracować, wykazywać się, ewentualnie tutaj są szanse, tak? Przychodzi pracodawca, czy tam rybki same dochodzą do wniosku, że żeby utrzymać tą pracę, że żeby poprawić te swoje, zwłaszcza w sytuacji finansowej, to nie wiem, znajdujecie jakiś kurs, jakieś szkolenie, podnosicie jakieś kwalifikacje, które, kochani, em, pozwolą Wam, no, pójść dalej, nie? O krok dalej, wspiąć się po tych. To jest jeszcze na razie w tym tygodniu, to są małe decyzje, drobne decyzje, kochani, ale tu jest jakaś przełomowa sytuacja, kochani. Mhm. Nie wiem, jeżeli rybki jakieś poszukujące pracy, kochani, tak, e, mieli, miały, mieli, em, trudności ze znalezieniem pracy, to, kochani, być może jakiś pojawia się staż, nie wiem, praktyki jakieś zawodowe, które później mają ogromny potencjał na to, żeby ta wasza kariera, e, zawodowa oczywiście jak najbardziej się rozwijała, więc zwróćcie na to uwagę. Coś przełomowego, coś takiego, wiecie, to mam wrażenie, że to będzie coś takie nieduże, takie niewielkie, coś, co w pewnym momencie, w pierwszym, przepraszam, momencie, za szybko chcę powiedzieć, będzie się Wam wydawało takie mało znaczące, coś takiego drobnego. Ale zwracajcie właśnie na drobne propozycje, na drobne pomysły, te takie pomysły, które zaświtają Wam w głowie. Także zwróćcie, rybki, na to uwagę, bo tu jest coś przełomowego, jeśli chodzi o sprawy finansowe i zawodowe. Także warto, warto. Tutaj, e, ten tydzień pozwoli niektórym z Was naprawdę stanąć na nogi po dosyć trudnych, e, przejściach. Także, no rybeczki, <laughs> rozglądajcie się, rozglądajcie. Dobrze, kochani, żeby nie przedłużać. I miłość, i kochani, kolejna piękna energia. Piękna energia, która mm, Wiecie, to jest taka energia, która pokazuje, jeśli chodzi o związki, relacje już istniejące, taki czas, w którym wszystko jest na swoim miejscu, tak? Wy jesteście, trafił swój na swego, prawda? Wy macie swoje miejsce na ziemi, wiecie, w jakim celu dążycie, wiecie, co chcecie robić, pełna zgoda, porozumienie i tak dalej. To jest taki absolut, prawda? Dla niektórych z Was. Kochani, dla innych z kolei może to być informacja, że kończy się jakiś cykl, zaczyna się jakiś nowy, być może jakieś rybki stają na nogi dosłownie po jakimś trudnym związku i mam wrażenie, że niektórzy dosłownie wskakują z jednego związku w drugi, więc może jakaś rybka dopiero zakończyła jakiś związek i dosłownie fiu, i już jestem w następnym, bo akurat ktoś tutaj bardzo ciekawy, interesujący zawrócił rybce w głowie, więc są takie tutaj informacje. Kochani, dla singli tu się pojawia nowa znajomość, tak? Tylko wiecie co, mam wrażenie, że ta znajomość albo będzie dzieliła Was odległość, albo to będzie najzwyczajniej w świecie taka, wiecie, znajomość internetowa, być może nawet z kimś z zupełnie innej kultury. No, także tutaj dość, dość ciekawe sprawy się tutaj dzieją. Kochani, i jeszcze tak powiem, jeżeli ktoś poszukuje miłości, tak, to niech się zdobędzie na odwagę właśnie, tak? No nie wiem, założy sobie, wiecie, jest, jest tych portali randkowych mnóstwo, może warto, może warto tam w te internety wskoczyć i tam być może znajdzie się jakaś ciekawa miłość. Ale tak jak mówiłam, tu w miłości same superlatywy się, tu, jest, tu się coś kończy, coś się zaczyna, więc w związkach być może kończy się trudniejszy, cięższy okres, prawda, jakiś tam kłótliwy, sprzeczkowy, dochodzicie do porozumienia, może jakaś wspólna przeprowadzka, wspólny wyjazd, kochani, ale tu jest ogólnie zgoda i porozumienie w tych związkach, tak? W tym tygodniu możecie spać spokojnie, <laughs> jeśli chodzi o takie sprawy. No i pojawia się, tak? Dla singli pojawia się ktoś dosyć ciekawy, ale tak jak mówiłam, tu może dzielić Was odległość. Może Was dzielić odległość. Sprawdzamy? Sprawdźmy. Sprawdźmy, co? Sprawdźmy, czy tutaj <clears throat> takie, no. Dobra, nie gadam, bo ja za dużo gadam. No, w trakcie tasowania, wiecie, rybeczki, ja to tak naprawdę zawsze obiecuję sobie i widzicie, już mamy dwanaście minut. <laughs> Dobra, rybeczki. Odległość, no kochani, odległość. Znajomość na odległość, może jedno z Was w jakimś związku po prostu wyjeżdża po, no, za granicę w sprawie, w sprawie za zarobkiem, żeby podnieść, polepszyć, podreperować budżet rodzinny. Niektórzy, kochani, z Was dochodzą do wniosku, że ten związek trwa dalej pomimo wszystkich trudności, ale właśnie to raczej dla singli, kochani, tutaj się pojawia znajomość przez internet i takie wyczekiwanie na kogoś też, wyczekiwanie. Mhm.
Też tutaj, kochani, dawanie sobie drugiej szansy czuję. Poczułam teraz, że drugą szansę pomimo wszystko, że być może jakiś ktoś wraca, o, być może ktoś wraca z jakiejś odległości, z jakiejś zagranicy, z odległego świata, kraju i pojawia się na nowo w życiu rybek i kolejna szansa. Gdzieś być może jakieś rybki czekały na kogoś, kto powróci. Mhm. Tutaj wyczekiwały, była tęsknota, taki ta osoba wraca w tym tygodniu, super. Lub jakaś rybka wybiera się do kogoś, <laughs> też, też jak najbardziej może, może taka tutaj być informacja. Mhm. Także jakaś tutaj odległość, która w tym tygodniu albo będzie przeszkadzać, albo będzie pomagać. Także zweryfikujcie sobie, jeśli chodzi o te sprawy miłosne. Dobra, kochani, bo ja już sobie tutaj gadam. I okej. I rada dla Was, kochani. Ym, <laughs> przede wszystkim w tym tygodniu, tak jak mówiłam, nie dajcie się ponieść tym emocjom, żeby tutaj ta siła, ta pewność siebie nie przerodziła się w nieodpowiednie te troszkę gorsze cechy, takie właśnie agresywne. Poszukajcie równowagi w tym tygodniu. Starajcie się patrzeć na wszystkie sytuacje w tym tygodniu w taki bardzo wyważony, zrównoważony, stoicki spo-, sposób, analitycznym wzrokiem, czasami nawet osądzającym. Warto czasami wziąć pod lupę, zabawić się w tak zwanego sędziego swojego życia i sytuacji ludzi, którzy się pojawiają w waszym życiu w tym tygodniu. Czy na pewno to jest wszystko szczere, czy to się mi opłaca, czy mi się nie opłaca. Ale też, kochani, co? Jeżeli ktoś ma jakieś problemy, kochani, o właśnie, zwróćcie uwagę w tym tygodniu na sprawy wszelkiego rodzaju dokumentowe, urzędowe i tak dalej, jeśli macie sądowe również. No i co? I wiecie co, kochani, jeszcze tutaj powiem a propos tych związków. Jeżeli ktoś ma toczące się sprawy rozwodowe i pojawia się jakaś nowa znajomość, to tutaj karty tak podpowiadają, żeby domknąć na ostatni guzik sprawy rozwodowe i dopiero wchodzić w nowe relacje. To tak już powiedziałam, bo, bo musiałam to powiedzieć, bo dostałam strzał w głowę. <laughs> Właśnie, żeby to przekazać. Także rybeczki, w wyważony, spokojny sposób w tym tygodniu opanujcie emocje, opanujcie wszystko, co w waszej duszy gra i ocenia, oceniajcie, tak? Oceniajcie i przede wszystkim właśnie tutaj wyważyć tę, tą siłę, tak? Bo jakieś mam takie obawy, że rybki mogą mocno wybuchnąć. Mocno mogą wybuchnąć z jakichś powodów. Mhm. Także rybeczki, no. Dobra, żeby nie gadać, zobaczmy jeszcze kluczyk od aniołka. Cóż tam aniołki nam podpowiedzą, może nam troszeczkę wyjaśnią. Poczuj swoją siłę i moc. Hmm, no tak, poczujcie tą siłę i moc. Oczywiście wy to poczujcie, wy w tym tygodniu macie szansę, macie szansę na związek, na relacje, macie szansę się pogodzić, podokańczać, podomykać niektóre sprawy, tak? Macie szansę na rozwój, na podniesienie się z dołków finansowych i zawodowych. Poczujcie tą siłę i moc, oczywiście, ale mhm, posłuchajcie też tutaj tej karty. Zróbcie to w wyważony, rozsądny sposób. Także rybeczki, trzymam kciuki za Was mocno.
Niech będzie, niech się dzieje z siłą, z mocą, z pewnością siebie, ale też oczywiście z rozsądkiem i opanowaniem. Także rybeczki, pięknego tygodnia Wam życzę. Niech będzie pięknie, niech się spełniają wszystkie Wasze pragnienia w tym tygodniu. No i co, my widzimy, słyszymy się niebawem. Tymczasem żegnam się grzecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!